Ogłosiliśmy sukces, możemy zastrzec sobie PESEL. I wszyscy, ale to wszyscy czują się teraz bezpieczniej. Jest to cud technologiczny na miarę dwudziestego pierwszego wieku. Chwila, to dlaczego inne kraje na to nie wpadły? Bo to im kompletnie niepotrzebne. W Polsce co roku pięćdziesiąt tysięcy osób pada ofiarą oszustw internetowych na kwotę ponad pół miliarda złotych. Zastrzeżony PESEL ochroni ludzi przed trzema procentami tych przypadków. Dalej czujesz się tak bezpiecznie? Są kraje, jakie bez tych wielkich rewolucji chronią klienta. Na przykład, bo przykładów jest masa, Wielka Brytania. Jeśli padasz ofiarą oszustwa i wykonasz przelew pod wpływem manipulacji, bank ma obowiązek oddać ci pieniądze. Efekt? Banki same muszą działać, zanim klikniesz wyślij, inaczej bulą hajsiwo. W uproszczeniu, z rekordowych dziesiątek miliardów zysków banki po prostu zabezpieczają hajsik na oszukanych klientów. Można? No można, ale nie w kraju nad Wisłą. Mamy bezpieczny PESEL. Jeżeli interesuje Cię, jak dokładnie wyglądają techniki manipulacji stosowane przez oszustów, zapraszamy na pełny odcinek na kanale. Lubię swój mózg.